Mam ogólnie kryzys stylowy i sprzedałam połowę szafy albo poddawałam i potrzebowałam sobie kupić jakichś takich kilka basiców i w sumie to narobiłam naprawdę porządne zakupy. Poprzymierzajmy. Wiadomo, jest tu nadal parę rzeczy w moim stylu, bo jest <laughs> fantastyczne. Ale tak, kupiłam sukienkę i ostatnio właśnie dużo kupuję sukienek, ale tu mi się spodobało, że ona tak długo, długo jest obcisła. Tak nadal jeszcze na bioderkach. Akurat jej mi się nie chce przymierzać, sorry. Haha, żartowałam. It's cute, it's cute, ale troszkę chyba tutaj muszę sobie to przeszyć. Jestem do tego przyzwyczajona, bo mam 1,55 m, a nie 1,70 m, jak wszystkie modelki, na które jest to szyte. Ale brzuch. Nice. OMG, przekonywałam się do takich topów naprawdę od pół roku i w końcu sobie taki kupiłam i żałuję, że dopiero teraz. Mam pod spodem top. Nie zwracajmy uwagi. Zarąbiste. Million dollars. Kurde, na odwrót. I tu zaczynamy my basic era, bo stwierdziłam, że chcę jakieś takie zwykłe coś, no nie wiem, no kurde, piżama vibe. No i that's it. Jezu, wspaniałe. Kupiłam jeszcze takie białe. I'm in my Pilates girl era, clean girl, aesthetic, yes i no. Mam szare dresy, a nie mam szarej bluzy rozpinanej, więc mam też... Gdzie jest tytuł? Mam też szarą bluzę i się zastanawiałam, czy S, czy XS sobie wziąć. Dobra, to jest jej test, no bo naprawdę ja mam wysokie oczekiwania co do bluz z zamkiem, na przykład to, żeby zamek dobrze chodził, tak jak w High Store na przykład. No. Dobra, bo wiecie, dobry zamek to jest naprawdę inwestycja. Okej. Wyobrażałam sobie to inaczej. A, dobra, bo tu, żebym... Okej. Now it's fine. Cool. Jest git. Tu kupiłam sobie jakieś takie Ariana Grande vibe. Myślałam o tym jak o piżamie, ale podoba mi się. I like it. Fajne są te długie rękawki, ja tak lubię. Tylko to wszystko jest jakby przymocowane, ten top, i to jest totalnie bez sensu, muszę to odpruć. I pierwszy raz ramionczka są chyba na mnie za krótkie, chyba wymienię sobie to na SK, bo zazwyczaj są za długie, a tutaj są krótkie skurczybyki. Widzicie, jak to wygląda? <laughs> Mam pelerynkę. O, tu Wam zaprezentuję nie basicową rzecz, bo jednak I'm crazy. I kupiłam sobie kurteczkę. Kurde, czekajcie, bo to znowu te podwójne zamki, no.
No co tu dużo mówić, Call me Bella Hadid. That's the vibe. Tutaj mogę na przykład sobie ten zameczek trochę mocniej. Brzuszek. Jak już będę w ciąży, to wiecie, sesja. Jezu, żartuję, no. Ulala, no ja powiem tak, takie właśnie czerwienie, winne kolory, to jest mój kolor, no. Bardzo lubię, paskudnie z tym topem, wiadomo, ale ja lubię takie wycięte plecki i w ogóle kupiłam sobie jeszcze to samo srebrne i czarne, no. Ja też ostatnio bardzo lubię łączyć srebro i złoto i znalazłam taki fajny naszyjnik, który właśnie to łączy. Ja lubię taki motyw serduszka, mam właśnie gdzieś taki naszyjnik z serduszkiem i już mam pomysł, jak to fajnie połączyć. Ojej, zaczepiło mi się tutaj. No i jeszcze dwa paski. Ten jest taki, chciałam powiedzieć basic, ale w ogóle nie jest basic, it's cool. Wiecie, taki bioderka i w ogóle. A to jest ciekawe i ja przyznam, że jeszcze nie wiem jak, ale chyba mam na to pomysł, wiecie, tak taki pas, trochę jakbym miała tutaj broń, ale nie mam, bo się brzydzę. You know, wiecie, o, no. O Jezu, ej, to będzie mega cool. Dobra, no to tyle tak właściwie. Jeszcze dokupiłam sobie krem na noc, bo mi się skończył, ale to już Wam nie będę chyba pokazywać. To były miłe 4 minuty.